Szczęść Boże, młodzi przyjaciele. Spotykamy się na kolejnym namiocie Słowa. Namiot Słowa ma nas zawsze przyprowadzać do Jezusa Chrystusa. Słowo rodzi zawsze moją wiarę. I dzisiaj przed nami jest druga niedziela Wielkiego Postu. Słowo, które jest konkretne, słowo, które też wskazuje na mój cel życia człowieka, gdzie dążę do świętości, gdzie dążę do spotkania się z żywym Chrystusem, który ukazuje się w chwale. Ewangelia dzisiaj pokazuje nam jedną istotną rzecz. Zabiera Jezusa swoich apostołów, najbliższych apostołów, Piotra, Jakuba i Jana, i wychodzą na górę, aby tam spotkać się na modlitwie z Bogiem. Bo gdy modlę się, to przecież spotykam się z Bogiem. I gdy podczas modlitwy Jezus ma to wielkie pragnienie rozmowy z Bogiem Ojcem, dokonuje się przemiana. Ukazuje się chwała Jezusa Chrystusa, kim On tak naprawdę jest. Pokazuje się, że jest Mesjaszem, Zbawicielem, na którego wszyscy czekają. A co robią apostołowie? Apostołowie śpią. Po prostu śpią. Są znużeni różnymi troskami, problemami, znużeni snem. I czasami jest tak, zdarza się, że my jesteśmy na początku tego Wielkiego Postu. Stawiamy sobie pewne wymagania, stawiamy sobie pewne problemy, trudności, które chcę rozwiązać, stojąc przed Bogiem. Słucham słowa, może jestem na Eucharystii, może zagłębiam się w różne nabożeństwa czasu Wielkiego Postu, Droga Krzyżowa, Gorzkie Żale. Może sobie postanowiłem, że będę miał czas na różaniec. Ale zwróćcie uwagę, że czasami pojawia się takie znużenie tym wszystkim. Może mam określony jakiś cel, a zwróćcie uwagę, że później jakoś wychodzi, jak wychodzi. Słowo dzisiaj wskazuje nam jedną rzecz, że skoro chcemy coś więcej od siebie, to jesteśmy wezwani, aby czuwać, aby nieustannie się modlić, bo każdy czas mój to jest walka o Boga, a jednocześnie walka o mnie samego, o moje serce, walka o siebie. I ta liturgia dzisiejszego Słowa Bożego, wskazując na przemienienie Jezusa, jest także przesłaniem, że to, co robimy w swoim życiu, to dążymy do świętości, dążymy do ukazania w swoim życiu chwały, chwały Boga. I to dążenie jest niesamowite dla nas. Moje wyjście na górę spotkania się z Bogiem ma mi pokazywać jedną rzecz. Zostawiam to, co jest przyziemne. Wpatruję się w niebo, wpatruję się w świętość, wpatruję się w Boga, a zostawiam to, co jest przyziemne. Te moje troski, problemy, te może różne trudności.
Mam się oderwać od tego, co mnie trzyma. I dobre pytanie, czy jestem oderwany od tego? Czy zależy mi na moim życiu? Bo wtedy doświadczę tego, co jest wolne, co jest radością. Doświadczę świętości Boga, który mi się pokazuje, który objawia się jako ten, który jest chwałą dla nas, ten, który wyciąga mnie, ten, który jest Mesjaszem. Czy ja mam szansę być bliżej Boga? Pewnie, że mam. Jeżeli teraz zatrzymam się nad Słowem i pewne rzeczy przemyślę, czy mi zależy, czy chcę doświadczyć tej ojcowskiej obecności. Jezus doświadczył, bo czuwał i pokazał też, że został przez Boga Ojca wybrany, aby zbawić świat. Apostołowie zasnęli. Bo nieraz jest tak, że mamy ten słów, mamy zapał. Nieraz jest tak, że chcę coś zrobić, ogarnąć, a tu bęc. Pamiętajmy, że Jezus nie poddał się, ale On, popatrzcie, prowadzi swoich uczniów na górę. I chce, abym tak jak On był taki sam. Bo to ja jestem uczniem, to ja jestem apostołem, to słowo jest dzisiaj do mnie. To jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie. Wtedy wszystkie lęki, wszystkie troski jakby znikają. Dlaczego? Bo Bóg Ojciec otacza chwałą tego, który się modli, Jezusa. Każdy z nas może wyjść na górę. Każdy. Nawet największy grzesznik nie ma nigdy zamkniętej drogi. To jest właśnie miłosierdzie Boga. Łaska Boga, którą dziś, w tą niedzielę Wielkiego Postu chce mi podać poprzez Słowo, bo słyszeliśmy w drugim czytaniu świętego Pawła, że jeżeli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził. On, ale go za nas wszystkich wydał. To jakże miałby wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? Jestem wezwany, by zaufać, żeby wpatrywać się w Jezusa, który ukazuje siebie. To jest mój cel mojego życia. Zobaczyć Jezusa, iść za Jezusem. Jezus daje mi słowo, Jezus daje mi łaskę, Jezus daje mi nawrócenie. Wiara to jest właśnie moja droga. Tak jak Abraham uwierzył, co jesteśmy świadkami w pierwszym czytaniu. On nie rozumiał tego. W sumie też bym nie rozumiał, że miał poświęcić swojego syna, jedynego syna, umiłowanego syna. Ale posłuchał Boga do końca, zaufał mu. I co się stało? Przeszedł próbę wiary, a Bóg mu zaczął błogosławić, uszczęśliwiać. Dziś jestem wezwany, by wyjść na górę, zobaczyć Chrystusa i za Chrystusem odkrywać Boga, bo to Jezus wskazuje na to, na Boga Ojca, który daje mi łaskę, który mnie wyciąga, który prowadzi mnie ku nawróceniu, ku świętości. I mam być właśnie jak Abraham. Przechodzić mimo różnych trudności, cierpień, problemów, próbę wiary. Bo tylko dzięki temu mojej ufności, mojemu zaangażowaniu się, to nawrócenie będzie dotykało mojego serca. Jesteśmy w drugiej niedzieli Wielkiego Postu. Zacznijmy nad sobą pracować. Zacznijmy mieć pewną refleksję nad samym sobą, nad moim sercem, nad tym, co jest trudne, nad tym, co jest też piękne. Z jednej strony dziękujmy, a z drugiej strony walczmy. Walczmy o Słowo, o Boga, o miłość w naszym życiu.